Witajcie, jestem Julia, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie czytali drugą część z książki Marii Konopnickiej pod tytułem Nasza szkapa. Nasza szkapa. Ojej! Wołał Felek z miną skończonego libery, libertyna. Libertyn, niedowiarek. Żeby o co, jak to w oto. A ty, czy zegar pokazuje? Czy nie pokazuje, to tylko byś ciągle jadł. A ty, sklepiar, sklepikarce, po bułki latasz, żeby ci kadryla dała. Kadryl. Czarny salceson. Nie latam, odparł zaczerwieniały się Felek. Latasz, nie latam, owszem, latasz. Sam widziałem, jak kiedyś kadryla jadł. Ja? Kadryla? Jak Boga kocham, tak nie jadłem. Tu uderzył się pięścią w, pie, pięścią w pierś, aż echo jękło. No to chuchnij. Nastawił się Felek i chuchnął, aż para poszła. Z góry tej wyszedł z, tru, tryuf, z triumfem, nic nie zdradzało spożycia kadryla, a z głębi zapadłej brzusz, brzuszyny dobyła się tylko cze, czczość wielka. Wszakże przegło, przegłosowany Felek nie tracił miny. Pewnego dnia, obchodząc izbę poglądaj, i poglądając po ścianach, wykrzyknął nagle. A rondel, proszę ojca, a moździerz, a żelazko? Struchtaliśmy słuchając. Rondel, moździerzko i żelazko. To były mi, to były niemal klejnoty rodzinne. Na półce wprost drzwi ustawione błyszczały olśniewająco, złote prawie. Środkowe miejsce zajmował rondel. Jak zapamiętać mogę, nigdy nie, widz- nie wie- widział, żeby się w tym rondlu co gotowało. Było, byłoby to prof, profan, profanacją po prostu. Co sobota wszakże czyściła go matka cegłą lub popiołem i tak świecący stał z wystawionym na izbę uchem, błyskając w same oczy, gdy się do stacji wchodziło. Przy nim stał moździerz z tuczkiem z jednej strony, a żelazko z drugiej. Moździerz był rówieśnikiem, rówieśnikiem z jednej strony, a żelazko z drugiej. Moździerz był rówieśnikiem moim. Kupił go ojciec, gdym na świat przyszedł, aby matkę uradować i dobre jej serce za syna okazać. Żadne wszakże z, z jedenastolat, jednolatków moich na podwórzu, ba, na całej ulicy nie szanowałem tak, jak szanowałem ten moździerz. Matka zdejmowała go raz do roku tylko w Wielki Piątek, aby w nim tłuc cynamon do wielki, wielkanocnego placka. Wtedy to Zwykle powtarzało się to opowiadanie, w którym ja i moździerz byliśmy bohaterami. Właściwie różniliśmy się ty tym tylko, że mnie przy, przyniósł bocian darmo, a za moździerz trzeba było zapłacić. Nic więc dziwnego, że ist istnie tego moździerza uważałem jako ważniejsze aniżeli moje własne, zwłaszcza patrząc na po poszanowanie, jakiego stale używał, podczas gdy ze mną równie bywało i wówczas, i potem. Żelazko także nader rzadko zstąpywało z wyższych półki, z wyżyn półki na poziom naszego codziennego życia. Matka prasowała nim tylko półkoszulki niedzielne ojca i swoje tiulowe czepki. Reszta bielizny szła pod mag maglownięce. Raz nawet o to żelazko pogniewała się matka ze stróżką, która je od nas pożyczyć chciała. Moja pani, powiedziała jej matka bardzo stanowczym głosem, taki porządek to nie, ma, to nie na pożyczki. Nie na ludzkie ręce, to kosztuje, to raz na całe życie sprawunek. Wszyscyśmy przecie zapamiętali, jak na to stróżka drży, drzwiami trzasnęła, jak w sieni język rozpuściła, jak się matce z gniewu i z oburzenia ręce trzęsły, kiedy nam chwilę potem chleba na śniadanie krajała. Od tej chwili żelazko niezmiernie poszło w górę. W moim rozumieniu zaliczyłem je nawet w myślach do tych rzeczy, które są na, raz na całe życie. Jak chrzest na przykład, bierzmowanie i granatowy płaszcz, o który ojciec też mówił, że jest raz na całe życie. A teraz, patrzcie państwo, Felek tak o żelazku mówił, jakby to był, była wążech, wą, warząchew albo stara miotła. Spojrzałem na ojca, byłem pewny, że się Felkowi po uszach oberwie. Ale ojciec oczy wbił w zimę, w, w ziemię. Sku, skubał wąsy. Dobrze jeszcze, że matka spała na tę chwilę. Tego dnia nie latałem po miasto dla matki. Kości mi tylko ojciec za, tro, za trojaka kupić dał i krupnik z nich uważył. Nazajutrz przyszedł zziemnięty i zadzier- zacierając y, skromne ręce, skostniałe ręce od progu, zawołał. Ciesz się, Anulku, Wisła. Tylko patrzcie, jak puści, bo się wiatr na zachód obrócił. Ale matka, spojrzawszy na ojca, ojca klasnęła w ręce, aż się aż na pościeli siadła. Filip! Krzyknęła, a kożuch? Teraz dopiero zobaczyłem, że ojciec bez kożucha chodzi. Nie miałem jednak czasu wielce się rozglądać, gdyż ojciec Piotrusia za ręce chwycił i siarczystego młyń, młynka z nim wywinął. Potem głośno się rozśmiał. Piotrusia puścił i na łóżku ma matczynym siadłszy, śmiał się, aż mu łzy po twarzy szczerniały pociekły. Otarł je prędko rękawem starego spęca spencerka. I cóż, Anulku, jak ci tam? Zapytał. Ale matka na poduszki opadłszy leżała jak nieżywa. Filip, szepnęło wreszcie z wyrzutem. Co ty, kożuch prze... kożuch przedał? Kożuch, kożuch, powtórzył ojciec. No i co, cóż kożuch?
Wielka parada kożuch. Dość go się, dość go się nadźwigałam przez tyle czasu, a to ciężki, psian, a to ciężki, pia, psia noga, jak młyn, młynarskie sumienie. Aż lżej człowiekowi, że go z siebie zrzucił, a gdy matka jęknęła z cicha, po włosach się pogładził ręką i dodał. A też z ciebie, Anulka, krzywe drewno. Że lada czego stękasz, był kożuch, nie ma, ta i straszna historia, cóż to? Da, da mi kożuch jeść, albo za mnie komorne zapłaci, albo co? Wiosna za pasem, tylko patrzeć, jak rzeka puści, a ja się tam będę w kożuch fundował. A to poczekawszy i w spen- spencerze za gorąco będzie, jak się robota otworzy. Tego dnia znowu był u nas pan doktor i doktor z apteki. I znów do apteki biegłem. Zimno tu jakoś, mówił pan doktor wychodząc, i wilgoć poczuł. Trzeba by lepiej palić. I wstrząsnął się, otulając krótkim fute- futerkiem. Ojciec słuchał ze spustosza- spuszczoną głową. Cały ten dzień był ojciec bardzo wesół, ale równo musiało mu być coś być, bo jak tylko matka nie patrzyła na niego, odmieniał się na twarzy, zwieszał głowę, a oczy to mu z siwych aż czarne robiły. Taką w nich żałość miał. Całe pół puda węgla kupiliśmy na, od, na odwie, odwieczerz w sklepiku i ogień taki był, że aż huczało w piecu. Ojciec ławę przysunął do naszego siennika i siadł sobie na niej. Matka też się obróciła, żeby na ogień patrzeć. I takeśmy się wszyscy wygrzali, że to ha! Płynęło znów ze dwa tygodnie. Ojciec niewiele co zaro- zarobił, zarobku miał. A to i w domu roboty było dość, tu szmaty upierz, tu strawę uważ. Choć się tam i nie zawsze ważyło, zawsze nie jedno, to drugie. A z nas to naj, najwięcej posy, posyłka jaka. Matce też nie było ni lepiej, ni gorzej. Wyschła tylko strasznie i na twarzy zbielała jak chusta. Ciężkie kaszle też na nią przychodziły coraz częściej, osobliwie na świe- świtaniu. Zaglądały czasem sąsiadki do izby, dziwując się matce, że taka zm- zmizerowana, żeby już albo się w tę sobotę, albo w tę stronę Pan Jezus dał, mówiła gwoździarka do ojcu, do ojca. Tfu, splunął ojciec. Co tam pani takie rzeczy będzie gadała? Cóż to przykrzy mi się, czy co? Czy, czy my to tylko na zdrowe czasy przysiągali sobie, a na te chore to nie? Czy to ona przy kim? Nie przy mnie, nie przy moich dzieciach zdrowie straciła? I na tym się skończyło, a mróz trzymał, choć się wiatr na zachód obrócił. Ziemnisko, zim, zimnisko takie było w izbie, że aż para szła, a zależało trochę pod wieczór, to znów śniegiem Miotło tak, że świata widać nie było. Piotruś to, i, to już i do ochronki nie szedł. Tylko za piecem albo w nogach matczynego łóżka siedział, taki delik delikacik. A my z Felkiem piguły ze śniegiem, ze śniegu robili i walili w siebie na rozgrzewkę. Jakoś się jednego dnia nie paliło w piecu. Ojciec matkę przyodział derką, a mnie do sąsiadki posłał po kawałek cukru do ziółek. Ale sąsiadka nie miała. Otworzył tędy ojciec do kuferka, czy jeszcze gdzie nie, nie wytrząśnie jakiej okruszyny, bo matka kaszlała tak, że aż się w piersiach coś rwało. Zaraz my we trzech obstąpili ojca, bo w kuferku bywały różne rzeczy, któreś rzadko kiedy widywali. Były w pudełku, były w pudełku brzy, brzytwy ojca. Były w drugim korale matczyne, była czarna, jedwabna chusta, co ją ojciec w wielkie święta na szyję wiązał. Była szuba matczyna czerwoną podszewką, była żółta serwa, serweta w kwiaty na stół. Była kapa na łóżko z zielonego persu. Pers, tkanina w kwiaty, podobna do batys, batysu, bady, batystu. Ale tym razem zupełnie, zupełnieśmy się zawiedli. Kuferek był pusty, w kąt, kątku tylko w czerwoną chusteczkę związana leżała kawalerska harmonijka ojca. Ojciec potrącił ją raz i drugi, szukając odrobiny cukru, jakby się bał ją podnieść i usunąć z kąta. Brzękła i umilkła, ale Felek już wsadził rękę do kufra. A harmonijka, proszę ojca, krzyknął, podnosząc czerwone zawiniątko. Nie można by harmonijki? Felek! Zawołała matka słabym głosem z łóżka. Ojciec się zaczerwienił. Felkowi chusteczkę z harmoniką odebrał. Włożywszy do kuferka, zamknął go na klucz. Tego dnia bardzośmy długo śniadania nie jedli, a obiadu to, to też nie było. Myślałem, że ojciec choćby po chleb pośle, ale nie, Piotrusiowi tylko dostała się wczorajsza kromka. Poszliśmy z Felkiem do sieni, w klasy grać, bo nam się dłużyło jakoś. Druga, jak może, może była, albo i trzecia, kiedy matka zawołała mnie do łóżka i rzekła zmęczonym, przerywanym głosem. Wpadnij no, Wacuś, do maglarki. Na szczyglą, wiesz? Ojej, co nie mam wiedzieć? Po trzeci. Po trzeci, powtórzyła matka, to porządna kobieta, może kupi żelazko. Żelazko? Powtórzyłem niepewny, czy dobrze słyszę? Tylko żeby dopiero zawie- zmierzam, zmierzchem przyszła. Żeby w podwórzu stróżka nie widziała. No idź. Chwyciłem czapkę, kiedy mnie zawołała raz drugi. Wicuś! Ale kiedy podszedł, pa- popatrzyła na mnie i rzekła. Nic, już nic, idź. Byłem we drzwiach, kiedy mnie zawołała raz jeszcze. Była półpodniesiona na łóżku, Zapa- zapadły Zapadłe jej oczy otwarte były szeroko. I moździerz, szepnęła tak cicho, żem dosłyszał ledwie. Skamieniałam. Doznałam wrażenia, jakby mnie samego sprzedać miano. Moździerz? Powtórzyłem szeptem, nachylając się ku twarzy matki. Dyszą, dyszała ciężko, nierówno. W piersiach słychać było świst ostry. Nie odpowiedziała nic, tylko mnie przytrzymała za rękę. Dłoń jej była zimna, wilgotna. Dwa czy trzy razy otwarła usta bez głosu. Pożółkło jej czoło, potem się okryło. Chwyciła powietrza głębokim do westchnienia podobnym oddechem. I rondel! Szepnęła z wysiłkiem. Rondel? Rzekłem równie cichym głosem. Skinęła tylko ręką, głowa jej opadła na poduszkę. Oczy się przymknęły. Wyleciałam jak oparzony, trzymając czapkę w garści. W sieni spotkałem Felka. Słyszcie! Krzyknęłam mu w ucho. I rondel, i moździerz, i żelazko, wszystko ci hec prze przedam, przydaję. Siarczyste! Roześmiał się Felek i wskoczył w górę na tę uciechę trzy. Trzasnąwszy się dłońmi po udach, ten skok to była najlepsza sztuka w całym repertuarze jego. Nigdy mu w nim dorównać nie mogłem. Rzucał się w powietrze tak łatwo, jak ryba w wodę. Zaraz też we dwóch polecieliśmy na szczegółą, bo Felek ambitny był i nigdy mi o włos przed sobą nie dał. Ale maglarka nie chciała wie, wiele ze mną gadać. Powiedziała, że jej rondel niepotrzebny, a moździerz i żelazko ma swoje. Wyszliśmy oburzeni. Dziż, dziż babę? Krzyknął Felek. Rondel jej pot, niepotrzebny. Taki rondel jak nasz i jej niepotrzebny. Z błyszczącymi oczyma czeka, czekała matka. A gdym, gdym jej o skutku naszej wyprawdy powiedział, westchnęła, jakby doznawszy wielkiej jakiej ulgi. Wieczorem jednak znów mnie zawołała i kazała le, le bie, bierzeć po handla. Wylecieliśmy oboje z Felkiem, uszczęśliwieni, że się jeszcze ta sprawa nie skończyła. Handel przyszedł, obejrzał żelazko, obejrzał moździerz, obejrzał rondel i wykrzykniwszy wzgardliwe usta, powiedział, że to wszystko na szmelc, tylko chyba. Żelazko przepalone, moździerz mały, rondel cienki i nitkowy z boku. Za trzy te sztuki razem dawał dziesięć złotych. Dobrze, i to była właśnie druga część z książki pod tytułem Nasza szkapa Marii Konopnickiej. Zapraszam do poprzedniego odcinka albo do kolejnego. To cześć!